Bardzo, bardzo cieszę, że jesteśmy tu razem. Takie jeszcze uzupełnienie. Radio Kolor, czyli Justyna Sokołowska. Serdeczne podziękowania. Gentleman, czyli Katarzyna Mazur. Serdeczne podziękowania. Ja ze swojej strony dziękuję Państwu wszystkim, żeście tutaj przyszli. Oczywiście Anywhere szczególnie, bo się bardzo narobili, tak samo jak Marta. Ja szczególnie dziękuję Dorocie, bo bardzo przeżywała, bardzo się starała i jestem jej po prostu wdzięczny. Natomiast chciałbym też podziękować, bo to jest ósme wydarzenie w tym roku. Mieliśmy wystawę w Zamku w Łańcucie, w Pałacu Zamojskich w Kozłówce, w Pałacu Tarnowskich w Tarnobrzegu. Cały czas trwa wystawa w Muzeum Nadwiślańskim w Kazimierzu. Była wystawa w Centrum Kultury w Wilanowie, no i oczywiście w Hugonówce. I bardzo duży wkład w te wystawy miał pan Piotr Jaworek. Bardzo serdecznie mu dziękuję, jak również pan Wiesław Faber. Nie wiem, czy jest, ale bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję całej rodzinie państwa Faberów, którzy wspierają mnie już od lat, konserwują moje obrazy. Te ramy, to wszystko to jest. Także proszę zobaczyć, jaki profesjonalizm. Ja chciałbym po prostu życzyć Państwu dobrego humoru i tak się zastanawiałem, jak uatrakcyjnić ten wieczór. A z uwagi na to, że za Aniką, Anika, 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 gdzie jest Anika? Zabieraj swoich chłopaków, chodźcie. <laughs> Chodź, chodźcie, chodźcie. Come on, come on, boys. Z Aniką to już jest kolejne nasze wspólne przedsięwzięcie, które ona mi je po prostu uatrakcyjnia. Jest to wspaniała dziewczyna, która świetnie gra na wszelakich instrumentach i żeśmy się zastanawiali, co zrobić, bo normalnie gramy z Numasą z Burkina Faso, ale on dzisiaj nie mógł. I ona mi wynalazła, że Wojtek będzie dobrze, bo jest akurat festiwal afrykański w Warszawie, są fantastyczni ludzie i rzeczywiście są fantastyczni ludzie. Matka Crazy Man z Beijing, Bazili z Mali, no i Paul z Australii. A teraz oddam Niki, niech Anika trochę opowie, na czym gracie, co gracie. No i myślę, że nie